Witajcie, z tej strony Rasta Terror, a to jest mój pierwszy odcinek. Dzisiaj nagram z gry WoT, tak żeby trochę przetestować, jak się nagrywa, czy nie ma wielkich lagów i jak będzie wyglądać mój filmik już e, w całej okazałości z intrem, outrem i tak dalej. E, zagramy sobie parę gier w WoTA, tak żeby to zajęło z dziesięć piętnaście minut, żeby materiał nie trwał za długo. Właściwie to nawet nie wiem, jaki czołg wziąłem. Tak, działo samobieżne. O, bo coś się zaciął. Dobrze. Dobrze, no to podjedziemy gdzieś, żeby było wygodniej zestrzeliwać przeciwników. Patrzę chwilę na mapę, zobaczę, gdzie mógłbym pojechać. Dobrze, już wiem. Na ten... Na tą górkę po środku mapy pojedziemy, tak. Mam nadzieję, że ktoś będzie nas ochraniał. E, ochraniał, przepraszam. Hmm, pomoc. E, widać już pierwszego przeciwnika, spróbuję go jakoś zestrzelić. Hmm, nie trafiłem. Celujemy, celujemy. Dobrze. E, ja sobie podjadę na właśnie tą górkę, co mówiłem. Albo postrzelamy stąd, gdzie jesteśmy, bo na razie tam przeciwnicy będą nas strzelać, jak będziemy próbować wjechać. Spróbuję zestrzelić tego na dwudziestu sześciu procentach. Celuj, celuj.
A, dobrze. Taki fart, że trafiłem w niego, mimo że stał się niewykrywalny. W sensie niewykrywalny. Że nie było już go widać na mapce. Aż takich wielkich lagów przy tym nagrywaniu nie mam, choć pewnie jak będę nagrywał Lola, to będą o wiele większe. Ale grać się da. Tutaj się skrył za hamulcem. Skubaniec. A, dobrze, nie będę marnował amunicji na takie puste strzelanie. O, pierdyknie mi zaraz stanie.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
Tak. Na razie nam się dużo udaje. Jeśli nasza drużyna przegrywa, ale nic nie jest pewne. Nawet w takiej sytuacji da się wygrać. Zwłaszcza, że my mamy... A nie, oni też mają tylko dwa niszczyciele. A, ten kamień nam zaczął zasłaniać. <clears throat> Mam nadzieję, że nie mówię za cicho. Tak, okupacja naszej bazy. To jest to, czego pragniemy najbardziej. Tak, celuj, celuj. Będę miał idealnie wycelowane, o ile się nie ruszę, ale musiał się. Ten niech się przestanie ruszać. Dobrze, już przegraliśmy, ale satysfakcja z bycia ostatnim czołgiem z naszej drużyny. Mm. Nasza baza jest tam. To może walnę jakiegoś... Dobrze.
Hmm, no to tyle w tej konkretnej rozgrywce. Jeszcze może zagramy z jedną, choć nie wiem ile mam czasu. Hmm. No dobrze, jeszcze jedną grę zagramy, tak żeby nie było za krótko, żeby nie było, że wrzucam materiały pięciominutowe. To jakim sobie czołgiem pójdziemy? Tym możemy pójść. Albo tym, tak. On jest na trzecim tierze. Hmm. Bardzo lubię niszczyciele czołgów i po prostu takie szybkie czołgi. Więc niszczyciele i czołgi średnie, lekkie. No czekam. Bagno. Nigdy tej mapki nie widziałem. Może być ciekawa. Na pewno to S U sto dwadzieścia dwa A jest artylerią. Nie wiem co do reszty, bo nie znam się tak bardzo na tej grze. Kiedyś miałem jeszcze jedno konto, ale przestałem grać, a teraz sobie wolałem zrobić nowe niż, wiecie, tak po roku, półtora grać na wysokich tierach. No tak sobie od początku gram. Tylko mi się strasznie wolno ładuje gra. Pewnie już wszyscy będą z jakieś dziesięć metrów od bazy, jak się pojawia. Tak? Ja się cieszę, że na mnie wpadł. Pierwszy raz widzę tyle czołgów ciężkich na moim tierze. Aktualnie teraz gram trzecim tierem. No fajnie, jeszcze ten oberwał od swojego. Bo z reguły to nie ma w ogóle czołgów ciężkich, albo jest po jednym, a tutaj są dwa i trzy, cztery lekkie. U nas są cztery.
E, tak, brawo. Brawo, Snorre. Wiedź we mnie to. Chyba dzwoni telefon w drugim pokoju, jak skończę nagrywać, to odbiorę. W sensie oddzwonię, bo wiem chyba, kto dzwoni. <laughs> Budynek nam zasłania, nie chcę niszczyć nic, bo to widać, jak się gra. Zastrzelili nas. Tak, niszczyciel czołgów. To, to chyba nie będę tu siedział do końca bitwy. Jak na razie to tyle na ten odcinek, bo on był taki testowy. Na pewno nagram coś więcej w środę, czyli jutro po południu i w czwartek, piątek, bo wtedy będę miał luźniej. Będzie majówka i tak dalej. Dobra, to, to tyle jak na razie. Wrzucę niedługo ten odcinek i nagram coś już jutro i pojutrze. To pozdrawiam.